Proszę Państwa, dwa złote okupacyjne. Jeden z najpospolitszych banknotów wizualnie, wizerunkowo polskich. Tutaj w wyśmienitej nocie sześćdziesiąt sześć E P Q. W zasadzie pozycja, którą w tej nocie, jeśli to nie jest sześćdziesiątka siódemka, to typologicznie możemy nabyć już w tej chwili za, wydaje mi się, plus minus dwieście złotych. No, ale tutaj tak nie będzie dobrze, bo widzimy serię B z przodu. Proszę Państwa, to już dla dwójki byłoby nietypowe, bo dwójki są tylko na serię A dwuliterowe czterdziestego pierwszego roku, więc B tu nie pasuje, a na szczycie palca widzimy czterdziestkę. Super. czterdziesty rocznik tak samo wyglądającej dwójki, to już, proszę Państwa, pozycja dużo, dużo rzadsza i w takiej sześćdziesiątce szóstce nie wiem, czy obecnie tysiąc złotych wystarczy na zakupienie czterdziestego roku serii B. Na etykietce slabu mamy przypisywany również numer. Ten jest, proszę Państwa, jakiś taki mocno jednorodny. B zero zero zero. Pozory mylą. Proszę Państwa, to jest specimen, ale przy tego typu banknotach bardzo często popaść czasami w rutynę, gdyż można zobaczyć, e, jakaś tam dwójka masowa, nic nie warta, jest praktycznie w paczkach. Można to zignorować, ale proszę Państwa, nie wzór. Wzory okupacyjne to jest zupełnie inna klasa wzorów niż wzory z innych okresów sąsiednich, gdyż tych, w tym okresie nie przygotowano najprawdopodobniej w ogóle wzorów kasowych, czyli takich do rozesłania po kasach banków i tak dalej, tylko były to wzory formy produkcyjnej, wzory akceptacyjne, czyli takie jeszcze sprzed uruchomienia produkcji z numeracją zerową. W efekcie no, wykonane w niewielkiej ilości na potrzeby prezentacji, na potrzeby e, przygotowania druku, zatwierdzenia go i tak dalej i naprawdę pojawiają się bardzo, bardzo rzadko. Co więcej, czasami jak się pojawiają i wystarczy, że prześledzą Państwo archiwa, to z reguły są <clears throat> w bardzo słabych stanach. Podarte wręcz, pouszkadzane, z poudrywanymi kawałkami, pogniecione, takie pogrudulone. Trudno o ładne stany. Tamte brzydkie stany jakby tłumaczą też, jak one się przedostały na rynek. Podczas powstania warszawskiego zniszczono budynki P W P W, czy miejsca, gdzie drukowano te banknoty i po prostu część tych zasobów makulaturowych, można powiedzieć, z punktu widzenia ówczesnych działań, wypłynęła na zewnątrz, na zasadzie na podpałkę, na zawijanie czegoś i tak dalej. I w ten sposób wypłynęły również te egzemplarze wzorów, które się pojawiają od czasu do czasu na rynku i tamte też cieszą i kosztują po kilka tysięcy. Natomiast tu mamy, proszę Państwa, dwójkę czterdziestego roku, wzór zerowy, czyli taki akceptacyjny, produkcyjny w sześćdziesiąt sześć E P Q w idealnym stanie i zobaczmy, jak ten idealny stan Tutaj nam się prezentuje. Nie ma, proszę Państwa, absolutnie żadnych zastrzeżeń. Pomijając kwestię tego, że akurat wzory okupacyjne w ogóle praktycznie nie występują w ładnych stanach z przyczyn swych losowych, że jeśli już, to są te podarciuchy z, z makulatury z P W P W, to nawet dla wzorów stan idealny nie jest wcale takim oczywistym, gdyż często one, czy to te zerowe, były wklepiane na przykład w jakieś foldery prezentacyjne, czy późniejsze kasowe były bądź w tych kasach też w formie różnej mocowane, czy to spinaczami, zszywaczami, czy też wklejane, czy wsuwane w narożniki, to nawet to, co zostało jako taki reminder w, u emitenta, to było później na przykład w formie książek pamiątkowych również wklejane. Także wzory, ten stan zupełnie idealny nie jest stanem oczywistym, gdyż ich naturalne wykorzystanie, mimo że nieobiegowe, to jednak sprawiało, że zyskiwały, <clears throat> nawabiały się różnego rodzaju defektów. Natomiast tutaj mamy przepiękną dwójeczkę. Proszę Państwa, zdecydowanie polecamy nie przegapić jej, nie zignorować na zasadzie jakaś tam dwójka okupacyjna, tylko przyjrzeć się i docenić, zauważyć, że jest to wzór zerowy, którego naprawdę praktycznie nie ma i tylko naprawdę nieliczne, jednostkowe, można powiedzieć, kolekcje mogą się poszczycić posiadaniem takich banknotów.